Okej, wracamy. Już jest dzień. Tylko że nie wiem, co się stało. Straciłem moją pałkę, mój klucz i mojego Excalibura. No niestety. Nie, nie wiem, co się stało, ale nic na to nie poradzę. Gin, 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 gin. Nie wiem dlaczego straciłem to wszystko, ale no trudno. O, myślałem, że się złapię. Złe założenie. O, gin, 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 gin. Okej, już nie żyjesz. Części zamienne. Idziemy dalej. Teraz nie powinno być tych takich bestii wrednych. Eee, gdzie on? Jest ten Lombard. Eee, czy to jest? Nie, to tam dalej gdzieś jeszcze jest. Dobra, to idziemy. Czy by... A, to było gdzieś tu będzie.
Crane, zaraz zachód słońca. Musisz zawrócić.
Już prawie tam jestem, uda mi się.
O kurde, ile tu jest? Mm. O kurde. Kurde no. Znowu się zrobił prawie zachód słońca. Eee. Jak tu wejść? No, szybko, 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 szybko. Szybko. Zamknij się, zamknij się. Okej, zabity. Co tu jest? Kasa. Eee, tam trzeba chyba wejść. Okej, może będzie się dało zamknąć te drzwi z powrotem. O. To super. To jestem tu bezpieczny.
Co on tu ma? Żelazna rurka, rurka, wytrych, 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 rurka, kabel zasilający, taśma metalowa, taśma, kawa, kawa, oszcze, gwoździe, zardzewiały klucz, młotek dekarski, jest figurka. Coś tu jeszcze jest do wzięcia. Tutaj coś jeszcze jest. Powiem wam, że nie wiem, czy tu się opłacało przychodzić. Straciłem dobrą... O! Po to chyba warto było przyjść. Tylko że zanim to zrobimy, trzeba troszeczkę się pozbyć. Eee, tego się trzeba pozbyć, to trzeba się pozbyć, tego się trzeba pozbyć i tego się trzeba pozbyć. Weźmiemy sobie to. Kij do krykieta. Hmm. Czy możemy go ulepszyć jakoś? Ogień na patyku możemy zrobić z tego kija do krykieta. Dobra, zrobiłem sobie ogień na patyku. Eee, gdzie to jest? To jest tu. Czyli to bym chciał zamienić za to. Ile to ma? To pięćdziesiąt pięć ataku. Mm. Takie sobie. Jakie mam ulepszenia? Mistrz. Zwiększa wszystkie. Ten kij na patyku można ulepszyć raz tylko. Sprawdźmy, jakie mógłbym ulepszenia zastosować do niego. Uszkodzenia, wy, wy, wytwarzanie, trwałość, poręczność, trwałość. Aha, mam mistrza i króla, tak? Król jest troszkę lepszy. No spróbujmy zamontować sobie to. Nie wykorzystano modyfikacji, czy przed opuszczeniem ekranu chcesz zastosować modyfikację? Tak. No, sześćdziesiąt cztery, to teraz ten... O kurde. Ten kij do krykieta to jest moc. Ale teraz muszę spróbować dobiec jakoś do mojej... E, do mojej wieży. A to nie będzie proste. Nie mogę się po prostu zatrzymywać. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Biegniemy, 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 biegniemy.
Uwaga wszyscy, mówi Brecken.
Jeśli ktoś spotka Dauda, niech szybko sprowadzi go do wieży.
Dauda?
Jest uzbrojony. Powtarzam, uzbrojony. Podczas ucieczki postrzelił strażnika.
Kto to jest?
O, choroba.
Tu jest jakaś misja poboczna. Tylko gdzie to jest? Jeszcze gdzieś wyżej? Jeszcze gdzieś wyżej, czekajcie, tam gdzieś to jest. Eee... Jeszcze gdzieś wyżej? Nie, to jest na tym piętrze gdzieś. Weź go zostaw. No dobra, czy tutaj to, czy to o to mi się chodziło?
Ty... Ty nie jadasz ludzi, co nie?
Dobra, trochę mi ten da jakąś nagrodę.
Hej, dzięki za pomoc. Niewielu innych by się przejęło.
No dobra, gdzie jest? No daj mi coś. No. Hej, Franek. Dobra, nic nie dostałem. Trudno. Okej, tutaj nic nie ma. Hmm, trzeba iść dalej. Tylko, że jak to zrobić, żeby się znowu nie zabić? Hmm. E. No, co jest grane? Dobra. Skoczymy tu. O, tu jest jakaś skrzynka. Weźmiemy, sprawdzimy ją. To tu jest sznurek. O kurde. Tu nie mogę wejść. Tu? Udało się, jest. Dobra, przynajmniej jestem blisko ba- mojej bazy. To mnie cieszy. Okej, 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 biegniemy. Uff. dziewiętnasta pięćdziesiąt sześć jest. Ciekawe, czy masz coś dla mnie? O, mam. Tylko kolejny dzień minął. Bardzo mnie to cieszy. Ale ja póki co sobie wezmę i przerobię sobie... Um, przerobię sobie... Um, nagrodę. Zobaczymy, co w ogóle dostanę za nagrodę.
Co tam się stało? Słyszałem strzały. Wiedziałem, że...
Kurde, coś tu się wydarzyło. Nie, nie wiem dokładnie co. Jakiś ziomek ponoć uciekł. No to gdzie on jest? Tutaj?
Co się stało? Gdzie jest Dawud?
On, on uciekł. Do tego zabrał mojego synka.
Powiedz mi, co się stało.
Od tygodni chciał stąd odejść, ale ja uważałam, że to zbyt niebezpieczne. Sprzeczaliśmy się o to. Potem dorwał skądś broń, zabrał wszystkie pieniądze i porwał Samiego. Zabrał mojego syna.
Wiesz, dokąd poszedł?
Powiedział, że wie, jak się wydostać, ale nic więcej nie wiem. Nie chciał mi powiedzieć.
Aha.
Ja... Jak on mógł to zrobić? Skąd wziął broń?
To o to chodziło.
Przepraszam, to moja wina. Powiedział, że potrzebuje broni, żeby was stąd wydostać.
La, la, la. La, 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 Dawud mnie nie chce. Nie chciał mnie już od lat. Teraz ma już wszystko, czego chciał.
Kurde.
Odzyskam twojego syna, Salmo. Nie wiem jak, ale to zrobię.
O kurde. Dobra, nie wiem jeszcze jak to z...
Dawud, odpowiedz mi! Odpowiedz mi, skurwysynu!
Nie ma potrzeby krzyczeć, Crane. Próba podążenia za mną też jest bezcelowa. Powiedz Salmie, że mi przykro. Nie miałem wyboru. Sami będzie bezpieczny, przysięgam.
Czekaj, nie! Dawud? Gdzie jesteś? Niech to szlag.
Aj, wykolegowali nas. No, no trudno. Dobra. No to nie tutaj, nie to pomieszczenie. Tu chciałem wbiec. Tu, tu. To nie tutaj była przebieralnia? No to jest tylko skrytka? Okej. Mam jakiś wspomagacz wytrzymałości. Wspomagacz na pełen nieograniczoną wytrzymałość. Walcz bez zmęczenia. Aha, ale to walczenie bez zmęczenia. A ja bym wolał taką wspomagacz, który by nam dawał szybkość. O, to bym chciał. Ale toksyczne porosty muszę mieć, których nie mam. No dobra. To na razie tyle. To jest koniec rewolwerowca i tyle w tym odcinku. Trzymajcie się.